No, ulgi, że skończył się okres, kiedy wymyślano przeróżne dziwne rzeczy pod moim adresem. Przynajmniej mam taką nadzieję, że się skończył. Nie będzie potrzeby prostowania dziwacznych rzeczy, które opowiadano w tym czasie. Ale jak widać, to opowiadanie mieszkańcy włożyli między bajki, dając jednoznacznie wyraz temu, co uważają o grupie referendalnej, po prostu nie biorąc udziału w referendum. Wynik wstępny, który w tej chwili znamy, wskazuje na to, że jest to w granicach 10% frekwencja, natomiast liczba uczestników jest mniejsza niż wymagane minimum, aby referendum mogło się odbyć, co jest również potwierdzeniem tych wszystkich zjawisk, o których słyszeliśmy przez cały czas, a które są przedmiotem postępowania prokuratorskiego. Natomiast jestem przekonany, że wszyscy powinniśmy z tego wyciągnąć wnioski i zająć się rzetelną pracą na rzecz rozwoju miasta, tym bardziej, że przed nami nowe rozdanie środków unijnych na lata 2014-2020, końcówka opracowania strategii miasta Włocławka, a więc chętnie zapraszam całą społeczność Włocławka do pracy nad tymi dokumentami i nad perspektywą rozwoju miasta.